Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie w ten środowy wieczór. Posłuchajmy słów z księgi proroka Daniela. Król Nabuchodonozor powiedział: Czy jest prawdą, Szadrachu, Meszachu i Abednego, że nie czcicie mojego Boga, ani nie oddajecie pokłonu złotemu posągowi, który postawiłem? Czy teraz jesteście gotowi w chwili, gdy usłyszycie dźwięk rogu, fletu, lutni, harfy, psalterium, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, upaść na twarz i oddać pokłon posągowi, który uczyniłem? Jeżeli zaś nie oddacie pokłonu, zostaniecie natychmiast wrzuceni do rozpalonego pieca, który zaś Bóg mógłby was wyrwać z moich rąk. Szadrak, Meszak i Abednego odpowiedzieli, zwracając się do króla Nabuchodonozora: Nie musimy tobie, królu, odpowiadać w tej sprawie. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, zechce nas wybawić z rozpalonego pieca, może nas wyratować z twej ręki, królu. Jeśli zaś nie, wiedz, królu, że nie będziemy czcić twego Boga, ani oddawać pokłonu złotemu posągowi, który uczyniłeś. Na to wpadł Nabuchodonozor w gniew, a wyraz jego twarzy zmienił się w stosunku do Szadraka, Meszaka i Abednego. Wydał rozkaz, by rozpalono piec 7 razy więcej, niż było trzeba. Mężom zaś najsilniejszym spośród swego wojska polecił związać Szadraka, Meszaka i Abednego i wrzucić ich do rozpalonego pieca. Król Nabuchodonozor popadł w zdumienie i powstał spiesznie. Zwrócił się do swych doradców, mówiąc: Czy nie wrzuciliśmy 3 związanych mężów do ognia? Oni zaś odpowiedzieli królowi: Rzeczywiście, królu. On zaś w odpowiedzi rzekł: Lecz widzę 4 mężów rozwiązanych, przechadzających się pośród ognia i nie dzieje się im nic złego. Wygląd czwartego przypomina anioła. Nabuchodonozor powiedział na to: Niech będzie błogosławiony Bóg Szadraka, Meszaka i Abednego, który posłał swego anioła, by uratował swoje sługi. W nim pokładali swą ufność i przekroczyli nakaz królewski, oddając swe ciała, by nie oddawać czci ani pokłonu innemu Bogu poza nim. Dzisiaj to słowo uświadamia mi, że wierność zasadom wiary popłaca. Widzimy, że nawet Nabuchodonozor, który wtrącił młodzieńców do pieca ognistego, on się nawraca i wychwala Boga, który dał im taką siłę, aby przeciwstawili się samemu królowi, aby w imieniu wiary i zasad być dla nas świadkiem tego, że trwanie w Bogu popłaca, że z Bogiem nigdy nie stracisz. Odwagi. Pomódlmy się wspólnie.
Dobry Boże, bardzo Cię proszę, naucz mnie, naucz mojego brata i siostrę budować nasze życie na Tobie. Naucz mnie wierności Tobie, wznieś w naszych sercach ogromne pragnienia bycia z Tobą. Ty wiesz, że my bez Ciebie nic nie potrafimy. Dlatego proszę Cię, obudź w nas swojego ducha, który pociągnie nas do Ciebie, który pomoże budować mądrze nasze życie na solidnym fundamencie, na Tobie. Niech tak się stanie. Amen. Niech Cię strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na jutro. Nie tylko spróbuj nie narzekać, ale zrób kolejny krok, czyli podejść do różnych niepowodzeń i porażek z dystansem. Cokolwiek jutro się wydarzy, czy to będzie spóźnienie się do pracy, czy może nagłe odwołanie dawno planowanego spotkania, nie reaguj pretensją czy irytacją. Mówiąc krótko, nabierz trochę dystansu do rzeczywistości. Dobrego wieczoru. Szczęść Boże.